Świąteczny duet.
Pokażę Państwu fajne kompozycje w ciekawych bardzo naczyniach. Wybrałam specjalnie z myślą o Wielkanocy. Rzeczywiście wygląda zupełnie jak wielka wydmuszka, takie trochę strusie zielone jajo. Fajne doniczki. Tu już przycięłam gałązki, ale pokażę, jak to zrobić. To będzie stanowiło stelaż pod nasze słoneczne żonkile. Potrzebujemy jagodziny bądź innych gęstych, bardzo gęstych gałązek, ponieważ są za wysokie, musimy je skrócić po prostu i wypełnić dość mocno naczynie. Skracamy. Do tego celu musimy mieć sekator nożem, nie damy rady, bo to jest dość twarde po prostu. I teraz uzupełniamy tyle, ile będziemy potrzebowali, żeby się zrobiło gęsto w tym naczyniu, żeby można było taką fryzurkę przystrzyc z tych gałązek. Możemy sekatorem, możemy też nożyczkami, muszą być tylko ostre. I strzyżemy. Staramy się je tak przyciąć, by były podobne do siebie, by z kształtem nie odbiegały jedno od drugiego, dlatego że bliźniacze naczynia zawsze bardzo ładnie wyglądają obok siebie postawione. I mamy dwa zielone jaja z zieloną grzywką. Teraz potrzebujemy narcyzów. Myślę, że takie będą za długie, ale mają piękny, słoneczny kolor i nam tu super zagrają. I teraz wystarczy je wsunąć pomiędzy gałązki. Oczywiście później nie możemy zapomnieć o podlaniu. W tej kompozycji nie potrzebujemy dużo kwiatów, bo nie o to chodzi, żeby to wypełnić masą roślin, tylko żeby one fajnie z tym kształtem tutaj grały. Też przy przycinaniu warto sobie przymierzać, w którym miejscu chcemy, by się nasz kwiatuszek znalazł. Te łodyżki tych naszej jagodziny, tych zielonych gałązeczek są ciasno ułożone, przez to inne roślinki, które tu wkładamy, idealnie nam się ustawiają w takich miejscach, jak chcemy. Jeszcze może jakiś akcent kontrastowy. Jak wiosna, to kolorowo. I kilka bazi. Bazie kojarzą nam się głównie z Wielkanocą, oczywiście też z wiosną, ale są na pewno jakimś takim atrybutem i symbolem Wielkanocy. Szare kotki. Pięknie nam tutaj uzupełnią tą kompozycję. Ich nie trzeba jakoś bardzo dużo, parę gałązek wystarczy, ale też dodadzą lekkości i wyciągną nam do góry całą kompozycję. Też staramy się, żeby były na różnych wysokościach.
Wtedy się więcej dzieje. Możemy jako taki delikatny akcent też dodać kilka piórek. Niekoniecznie muszą być to właśnie wydmuszki, kilka rzuconych piórek. One się będą fajnie trzymać tych gałązek i są fajnym akcentem. Też nam się kojarzą z kurczakami. Nadają nam takiego wielkanocnego charakteru. I w ten sposób postępujemy z drugą kompozycją.
Taki zielony duet możemy wykonać w zupełnie innych doniczkach. Najważniejsze, aby były one takie same lub bardzo podobne. Jest to doskonała wiosenna alternatywa roślin doniczkowych na naszym oknie.